Taki jest jego styl. Takie błaznowanie na arenie międzynarodowej ekscytuje, dezorientuje, a on lubi trzymać swoich partnerów w zawieszeniu, zastanawiając się, co to znaczy, co będzie jutro i co to jest. To jest jego styl. W klasycznych stosunkach międzynarodowych i dyplomacji to nie jest akceptowane, to nie tak. Jako historyk zawsze pamiętam, jak prowadzono negocjacje z najbardziej zaciekłymi przeciwnikami na arenie międzynarodowej z jakim szacunkiem sporządzano dokumenty, a wysokie partie negocjacyjne raczyły je zaakceptować. Jeśli jakiś nagły krok to nie pozostawia nam innego wyboru, jak zrobić to i tamto i tamto. Dlatego takie wprowadzenie sankcji, widzicie, Indie, Chiny nie mogą odmówić nam dostępu do naszych zasobów energetycznych. To ogromny udział, ogromny. Indii dużo od nas kupują. Najpierw mówiliście o nawozach mineralnych, ale całe indyjskie rolnictwo opiera się na rosyjskich nawozach, a oni muszą wyżywić półtora miliarda ludzi, a ich kuchnia jest w większości wegetacyjna. No, czyli składa się wyłącznie z roślin, więc nie pójdą na to.